Patryk Dudek poleca stację do dezynfekcji rąk Clean Hands firmy Marvis.
Dzień dobry, rozpoczynamy briefing prasowy przed niedzielnym meczem RM Solar Falubazu Zielona Góra w Rybniku. Dziś na nasze pytania odpowiedzą trener drużyny Piotr Żyto oraz Patryk Dudek. Na początek pytania do trenera. Jak pan podsumuje 2 tygodnie treningów? Czy jest pan w pełni zadowolony z ilości jazdy swoich zawodników i z ich dyspozycji?
Jestem zadowolony z ilości jazdy i dyspozycji moich zawodników.
Wczoraj poznaliśmy awizowane składy na niedzielny mecz. Czy z racji zmian w tabeli biegowej wybranie 7 zawodników było trudniejsze niż dotychczas?
Było trudniejsze, ale dam sobie z tym radę, o, tak powiem.
Czy ten skład jest już ostateczny, czy rozważacie zmiany?
Rozważamy zmiany. Przed meczem można dokonać dwóch korekt w składzie, także wszystko jeszcze jest, można powiedzieć, przed niektórymi zawodnikami.
Co z numerem 8? Czy pojedzie z nim junior, czy może ktoś z trójki Kwech, Niedźwiedź, Jeppesen?
Dzisiaj po treningu odpowiem na to pytanie.
Jonas Jeppesen w tym tygodniu dołączył do naszej drużyny. Jak ten zawodnik się prezentował na treningach?
Prezentował się dobrze i z wyjazdu na wyjazd coraz lepiej.
Przejdźmy do Patryka Dudka. Patryk, za tobą dwutygodniowy okres przygotowań i treningów na torze żużlowym. Jesteś usatysfakcjonowany swoją jazdą i pracą motocykli?
Myślę, że tak, ponieważ mieliśmy dobrą pogodę przez te 2 tygodnie i można powiedzieć, że wszystkie treningi odbyliśmy, więc jestem wystarczająco najeżdżony, żeby pojechać w niedzielę w zawodach.
Jak jeździ się na torze w Rybniku, gdzie w niedzielę zainaugurujemy tegoroczną PGE Ekstraligę?
Ogólnie wydaje mi się, że dobrze mi się tam jeździ. Nie jest to trudny tor pod względem geometrycznym. Jednak trochę przerwy tam miałem, ponieważ ostatni mecz na pewno barażowy, który jechaliśmy, to akurat <clears throat> miałem kontuzję. Ale wydaje mi się, że Będzie to dobry mecz z mojej strony, ponieważ, tak jak wcześniej powiedziałem, to nie jest trudny tor. Kwestia na pewno dobrych startów i dobrego rozegrania pierwszego łuku.
Jaki wynik indywidualny w Rybniku Cię ucieszy?
Najlepszy. Nie wiem, jaki to będzie wynik, jednak będę się starać zrobić jak najwięcej punktów.
Dobrze, przejdźmy do pytania dziennikarzy. Justyna Niećkowiak, sportzgora.pl. Czy głód żużlowej rywalizacji po tak długiej przerwie jest u Ciebie duży? To oczywiście pytanie do Patryka.
Tak. Jest duży głód rywalizacji, tym bardziej, że zaczynamy sezon w środku czerwca, gdzie powinniśmy już być po dużej ilości zawodów, a w tym roku wyjątkowo zaczynamy dopiero pierwsze zawody, więc <clears throat> odpowiadam tak.
Jacek Białogłowy, Radio Zielona Góra. Czy zgadzasz się z ocenami ekspertów, że skład Rowu Rybnik powoduje, że staje się on drużyną numer 1 do spadku?
Nie mi to oceniać, od tego są osoby, które bawią się w takie analizy. Ja jestem od tego, żeby pokazać swoją dobrą jazdę na torze i zapracować na dobre imię, jakby na dobre nazwisko na kolejny rok, więc nie skupiam się na tym, z kim jedziemy, po prostu patrzę na siebie, żeby dobrze jechać.
A co sądzisz na temat obcokrajowców Rowu wystawionych na mecz z RM Solar Falubazem, na temat Bachelora, Lamberta, Mielika?
No są to zawodnicy, którzy jeżdżą na żużlu i już każdy tak naprawdę ich zna, więc wszystko w ich rękach, tak jak i w moich.
Jak dużym wzmocnieniem może być gość w Rowie, czyli Adrian Miedziński?
To nie wiem, ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie, bo z tego co wiem, to tam od kilku lat przecież jeździ Kacper Woryna, Mateusz Szczepaniak jeździ już kolejny tam sezon, więc oni znają ten tor, wydaje mi się, trochę lepiej niż Adrian. A co z tego wyjdzie, to chyba już jest zależne od tego, jak postąpi trener Rowu Rybnik.
Na meczu w Rybniku nie pojawią się kibice. Czy lepiej byłoby, żeby już kibice byli, choć byliby to tylko fani z Rybnika i ROW miałby wtedy handicap, czy lepiej jechać przy pustym stadionie w tych okolicznościach?
Myślę, że trzeba się po prostu dostosować do regulaminu, jaki jest na wszystkich, że tak powiem, sportowych meczach, nie tylko żużlowych, i nie ma co gdybać, co by było lepsze gdyby, więc Idziemy przy pustych trybunach i trzeba się do tego dostosować, więc mam nadzieję, że wyprzedzę kolejne pytanie i powiem to, że nie wiem, czy to jest lepsze, czy gorsze dla nas ze strony zawodników. Po prostu musimy się dostosować wspólnie do tego, co się dzieje na świecie.
Mhm. Czy cieszy Cię możliwość skorzystania z drugiego mechanika, czy treningi z jednym pokazały, że to wystarczy?
Cieszy mnie niezmiernie, że mogą być dwaj mechanicy przy jednym zawodniku, bo to ułatwi porozumiewanie w czasie zawodów, bo to, czego kibice nie widzą i sobie mogą spokojnie oglądać zawody z trybun, to chciałbym też tu powiedzieć, że w parkingu wszystko dzieje się dwa razy szybciej i oczywiście gdy nie ma żadnych defektów lub jakichś tam problemów ze sprzętem, to wszystko idzie gładko. Jednak gdy są biegi powtarzane, czy jest jakiś wypadek, trzeba naprawić części, to niezwłocznie są potrzebni dwaj mechanicy, a nawet trójka też jest wskazana.
Czy przed rozpoczęciem tego opóźnionego sezonu czujesz się lepiej niż przed sezonem 2019? Czujesz, że motory są gotowe na takim samym poziomie, czy lepszym?
Wszystko jest gotowe, a czy się lepiej czuję, czy nie, to będzie w zależności od tego, jak będę punktować, bo jak będę dobrze punktować, to będę mówił, że jest dobrze. Jeśli będę gorzej punktować, to będę mówił wam, że jest troszkę źle, niewygodnie. Coś się wymyśli zawsze.
Ostatnie twoje ligowe występy na Śląsku to mecze z 2017 i 2016 roku, solidne występy po 9 i 11 punktów. Czy to oznacza, że lubisz tor w Rybniku?
I tak jak wcześniej wspomniałem, jest to bardzo przyjemny tor, jeśli chodzi o geometrię, bo mówię, nie jest trudny. Kwestia jest, mówię, dopasowania się dobrze od pierwszych biegów, żeby nie szukać gdzieś tam za dużo zębatkami. I ciężko powiedzieć, no sezon sezonowi nierówny, więc zaczynamy w niedzielę pierwsze zawody, jedziemy do Rybnika i będziemy po prostu na bieżąco gdzieś szukać szybkości w motocyklu, żeby było dobrze.
A gdzie zamierzasz wziąć prysznic po meczu w Rybniku?
Z tego co wiem, to obok w Rybniku, koło stadionu jest fajny basen. Nie wiem, czy on już jest otwarty. Jeśli byłby otwarty, to bym tam poszedł i sobie wskoczył do wody. Jednak co, no bez mycia jedziemy, no co mam tu mówić wam? Taki mamy regulamin, każdy o tym wie, więc każdy niech sobie odpowie na to pytanie sam. Niech sobie każdy to przemyśli, gdzie zawodnik może to zrobić, bo na dzień dzisiejszy to nie wiem, no albo wychodzi na to, że muszę zakupić 5-litrową wodę. Jeden mechanik będzie mi ją trzymał, z góry będzie mnie polewał, później się zamienimy, bo muszę też mu pomóc, żeby się wykąpać, więc Takie życie mamy, no co ja tu będę głupoty opowiadać? No nie wiem, nie wiem. Ciężki temat, po prostu mam nadzieję, że nie zagrzeję się za bardzo, bo będę jeździł z przodu i nie będę brudny.
Maciej Noskowicz, Radio Index. Jak wygląda twoja baza? Czy będziesz korzystał z silników Hollowaya, czy innych również?
Tak, już o tym wspominałem na początku roku, zostaje Holloway i Kugelman.
Dotychczasowe twoje doświadczenia na torze w Rybniku, jeśli chodzi o samą geometrię, to jeden z łatwiejszych torów, czy jest jakaś konkretna specyfika?
Jest to łatwiejszy tor, uważam, pod względem geometrycznym. Oczywiście kwestia jest tego, jak ten tor będzie przygotowany w dniu zawodów, bo jeśli będzie się fajnie odsypywał, to wiadomo, że można jeździć po szerokiej. Jeśli będzie gdzieś tam, nie wiem, twardszy, może tylko będzie jazda przy krawężniku, więc ciężko mi jest teraz powiedzieć, jak będzie tor się zachowywał na niedzielne zawody, ponieważ mamy je za 2 dni.
Andrzej Loch, TVP3. Numer 4 to jedyny numer, gdzie jest bieg po biegu. Czy to dla ciebie wyróżnienie, że trener tak ufa, że Patryk Dudek sobie poradzi?
Tak, cieszę się z zaufania trenera, że poradzę sobie w tym momencie, gdzie jest bieg po biegu. Dobrze, że wtedy jest równanie toru i mamy dwóch mechaników, to wtedy jest komfort taki, że na pewno będę przygotowany do biegu piątego. Po biegu czwartym.
Łukasz Sawicki, Sportsgora.pl. Jakie wyznaczyłeś sobie cele w tym sezonie?
Najwyższe, jakie są możliwe, jednak patrząc, że mamy tylko sezon ligowy, to skupiam się na tym, żeby dobrze punktować dla drużyny.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
No.
Już? Pytania do trenera Piotra Żyto. Andrzej Loch, TVP3. Panie trenerze, w czym skład RM Solar Falubazu jest silniejszy od ROW-u?
<laughs> Na tą chwilę trudno powiedzieć. No jest skład ROW-u, jest skład nasz, a czy silniejszy? No przecież mamy trzech jeźdźców z Grand Prix. No ludzie kochani, no to już samo mówi coś za siebie. Piotrek Protasiewicz też jest w świetnej dyspozycji. Młodzieżowcy, którzy w ubiegłym roku zdobywali złoto w MDMP i w parach, no też powinni być lepsi od młodzieżowców Rybnika.
Jakiego toru się pan spodziewa? Czy to będzie podobna nawierzchnia do tej, którą pan przygotowywał?
Nie wiem, co tam Egon Skupień wymyśli.
Jacek Białogłowy, Radio Zielona Góra.
Czy ma pan już opanowaną nową tabelę biegową? Jak pan się odnalazł przy zgłaszaniu składu? Czy zmieniał pan ustawienie zawodników w programie po zgłoszeniu składu przez ROW, czy podał takie, które zaplanował? Jakie zauważa pan plusy czy minusy nowej tabeli?
Tabela no, po prostu jest inna, ale patrząc przez moje doświadczenie wieloletnie w żużlu, poradziłem sobie z nią i z Tomkiem Walczakiem żeśmy też przedyskutowali pewne tam jeszcze możliwości. Ustaliliśmy tak i tak jest. I koniec.
Jak ocenia pan formę zespołu po treningach? Kto wypadł najlepiej, kto odstawał od reszty? Czy któryś z żużlowców ma problem z motocyklami i błyskawicznie musiał skorzystać z usług tunera?
Co mogę powiedzieć? Nie mamy sparingów i to jest problem, bo jeździmy tutaj między sobą, tak jak i inne kluby. Na tle tych zawodników niektórzy wypadają lepiej, niektórzy gorzej, ale no wszystkie odpowiedzi otrzymamy po pierwszych meczach, bo będzie konfrontacja z innymi. Nam się może wydawać, że jest dobrze, pojedziemy na mecz, okaże się, że tamci są lepsi, może być odwrotnie. <clears throat> Także no, tu jest dużo, dużo niewiadomych, dużo takich znaków zapytania i po prostu na tą chwilę trudno mi tak jednoznacznie powiedzieć. Wszyscy zawodnicy jadą, tak? Niektórzy tam mają problemy, ale to nie będę mówił, którzy, bo to jest nasza tajemnica, załatwiamy to we własnym gronie.
Jak wypadali juniorzy na treningach? Dlaczego postawił pan na duet Damian Pawliczak-Norbert Krakowiak, a nie ma w składzie Mateusza Tondera?
Tak jak regulamin mówi, mogę dokonać dwóch zmian. A skład trzeba było podać w czwartek, a my mamy jeszcze treningi czwartek. Mieliśmy w czwartek, mamy w piątek i to się wszystko wyklaruje. Także to, co tam jest podane, to jeszcze nie jest, może nie być ostateczna wersja.
Czy po kontuzji Przemysława Giery bieg numer 2 musi paść łupem pana zespołu?
No bardzo, bardzo mi przykro, że Przemek upadł, doznał kontuzji, bo można powiedzieć, ja go tam wprowadzałem do żużla i współpracowałem z nim. Życzę mu dużo zdrowia. A to, że co musi, to musi. To jest jeszcze Mateusz Tudzież, który też robi postępy u siebie. Całkiem przyzwoicie się prezentuje i to jest tylko sport. Zobaczymy, jak będzie.
Antonio Lindbäck został w środę po raz piąty tatą. Czy w związku z tym był poza treningami? Czy uważa pan, że takie doświadczenie może dodać mu dodatkowej motywacji? Czy będzie go trochę rozpraszać?
Myślę, że nie, Antoni jest profesjonalistą i na pewno cieszy to, że wszystko tam się potoczyło dobrze, że dziecko jest zdrowe, mama czuje się dobrze i to już mu nie będzie zawracało głowy. Oczywiście wczoraj jeszcze był taki rozkojarzony na treningu, ale do meczu już będzie wszystko ok.
Czy na pierwszy mecz rozpatrywany jest jeszcze gość w składzie? Jak wobec tego wypadł Grzegorz Walasek na treningach?
Powiem tak, drugi raz już, trzeci nie będę powtarzał. Mamy dwie zmiany, no i zobaczymy, co będzie. Jeszcze ten skład się klaruje, są treningi i pojadą najlepsi.
Czy mieliście wewnętrzny sparring, trening punktowany? Jakie to są wnioski w kontekście funkcjonowania nowej tabeli biegowej?
Nie mieliśmy wewnętrznego sparingu, mamy normalne treningi i po nich będzie ustalony skład.
Czy uważa pan, że ROW Rybnik wprowadzi jeszcze do składu gościa? Jeśli tak, pod którym numerem należy się go spodziewać?
Myślę, że to jest <laughs> pytanie do Lecha Kędziory, a czy będzie? No, my jedziemy na mecz, tak? Obojętnie, czy będzie gość, czy nie będzie gościa, my musimy tam pojechać i pojechać na tyle dobrze, żeby wygrać. I na tą chwilę ja nie rozpatruję tego, czy będzie, czy nie będzie. No, za kogoś musi wskoczyć, tak? No to z tego składu nie wiem. Nie byłem na treningach, nie wiem, jaką formę prezentują zawodnicy. To pytanie jeszcze raz powiem do trenera Lecha Kędziory.
Proszę ocenić potencjał ROW-u Rybnik. Kto jest faworytem meczu?
Co mam ocenić? No, tak jak już powiedziałem, pytania są tak skonstruowane, że jedno pokrywa drugie i cały czas się produkować na ten sam temat to nie ma sensu. Ja powiedziałem, że w sporcie, sport to jest taka dziedzina, że no, wszystko się dzieje, wszystko się może zdarzyć i nie ma faworytów. Widziałem już mecze, gdzie przyjeżdżał faworyt do drużyny osłabionej i też przegrywał, także to jest sport i to jest tym piękne, że każdy może wygrać z każdym.
Marcin Krzywicki, Radio Index. Na ile układ sił i siłę Rybniczan zmienia transfer Adriana Miedzińskiego?
<clears throat> Jak zmienia? No nie wiem, na ile zmienia. Adrian jest jeźdźcem, który <clears throat> <clears throat> zna Ekstraligę, bo jeździł w niej przez cały czas. Czy to zmieni, czy nie zmieni, nie wiem. Po prostu dużo jest, tak jak powiedziałem, niewiadomych, nie ma sparingów, nie ma. On dopiero ten reżim treningowy wszedł, <clears throat> bo nie jeździł, dopiero teraz zaczął. Nie wiem, zobaczymy.
Justyna Niećkowiak, Sportzgora.pl. Czy niedzielny mecz będzie budził u Pana dodatkowe emocje związane z tym, że miniony sezon był Pan szkoleniowcem rybnickiej drużyny?
Podobnie jak Patryk, też jestem profesjonalistą i emocji nie ma. No, pracowałem tam, teraz pracuję tu i skupiam się na pracy <clears throat> w Zielonej Górze, a <clears throat> emocje spoko.
A jak pracuje się panu teraz w Zielonej Górze? Czy dużo zmieniło się w klubie i w mieście od ostatniego razu?
Pracuje mi się dobrze, bo to jest klub poukładany. <coughs> Przepraszam. Każdy tutaj jest odpowiedzialny za swoje rzeczy. Klub pozyskał teraz dzięki Edycie Ożóg sponsora tytularnego i z tego należy się cieszyć, że to idzie w dobrym kierunku. A Zielona Góra no, pięknieje.
Łukasz Sawicki, sportzgora.pl. Czy w obliczu nowego regulaminu PGE Ekstraligi i obecności komisarzy jest szansa na mistrzowską kopię z 2009 roku na zielonogórskim torze?
Szansa jest zawsze, tak jak powiedziałem, sport <clears throat> ma swoje prawa i wszystko jest możliwe.
Bardzo dziękujemy za udział w dzisiejszym briefingu prasowym.
Kapitalny wzrok zapewniają salony optyczne Edor.